Witam Was serdecznie na moim kanale, w moim psychologicznym podcaście. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Julita Tratnerska-Albiszbishi, jestem psychologiem, psychoterapeutką, zajmuję się także poradnictwem dietetycznym. Dzisiaj pragnę Was zaprosić na odcinek, który w pewien sposób jest dla mnie szczególny, ponieważ będę mówić o czymś, co mnie osobiście najbardziej pomogło w odnalezieniu sposobu na dobre życie, czyli o lepszym poznaniu siebie i życiu w zgodzie ze sobą i światem. Życie w zgodzie ze sobą jest możliwe tylko wtedy, kiedy dobrze siebie poznamy. Dlatego w tym odcinku przedstawię 4 metody na lepsze poznanie samego siebie, które sama stosuję i do których także zachęcam moich pacjentów. Jeśli ty także chciałbyś lepiej poznać siebie i odnaleźć swój własny sposób na dobre życie w zgodzie ze sobą, to zapraszam Cię do słuchania i pozostania ze mną do końca tego odcinka. Na początku chcę wyjaśnić, dlaczego życie w zgodzie ze sobą jest takie ważne. Bo często mówi się teraz o tym, że warto żyć w zgodzie ze sobą, prawda? Ale mniej się mówi o tym po co, co tak naprawdę miałoby nam to dać. Otóż gdy żyjemy w zgodzie ze sobą, czyli w zgodzie ze swoimi potrzebami, w zgodzie ze swoim temperamentem, jak również w zgodzie z tym, co w sposób naturalny nas interesuje, to jesteśmy w stanie uzyskać wewnętrzny spokój. W ten sposób możemy też pozbyć się lęku. Możemy też czerpać z życia dużo więcej radości i satysfakcji. I przede wszystkim, jeśli żyjemy w zgodzie ze sobą, to chce nam się żyć. Wstajemy rano i cieszymy się, że nadszedł nowy dzień. A jeśli chce nam się żyć i życie oprócz różnych trosk daje nam też różne radości, to dużo lepiej dogadujemy się z innymi, bo na ogół jesteśmy pogodni, przyjaźnie nastawieni, mamy więcej cierpliwości i akceptacji dla innych. Ja, kochani, to bardzo często obserwuję w swojej pracy, że gdy właśnie pacjenci w trakcie terapii uczą się rozpoznawać swoje potrzeby i na nie odpowiadać, gdy odkrywają siebie, zaczynają funkcjonować w zgodzie ze swoim temperamentem, to mają nie tylko więcej chęci do życia, ale nagle mają też znacznie więcej akceptacji i zrozumienia dla innych. Tak więc żyjąc w zgodzie z sobą samym, żyjemy także w większej zgodzie ze światem. Brzmi to wspaniale, prawda? Ale właśnie, jak w takim razie osiągnąć taki stan? Jak to zrobić, żeby żyć w zgodzie ze sobą? Otóż jest na to tylko jeden, jedyny sposób, a mianowicie lepsze poznanie siebie samego. I o tym właśnie chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć. Opowiem o kilku metodach, które dopomogą Ci w poznawaniu samego siebie i które być może sprawią, że zrobisz ten pierwszy krok, a potem może następny, w kierunku życia w zgodzie ze sobą i innymi.
Metody poznawania samego siebie, które przedstawię, tak jak już wspomniałam, stosuję także w swoim życiu, więc znam je nie tylko w teorii, ale też jak najbardziej w praktyce. Pierwsza metoda na lepsze poznanie siebie, która tak naprawdę jest taką bazą dla wszystkich pozostałych, to uważność. Uważność na to, czego doświadczasz, jakie emocje się w tobie pojawiają, jakie myśli ci towarzyszą podczas tego doświadczenia i czego w związku z tym potrzebujesz. Dzięki takiemu uważnemu obserwowaniu swoich emocji i myśli będziesz mógł znacznie lepiej rozpoznać swoje potrzeby. A jeśli odkryjesz, czego tak naprawdę w tej konkretnej sytuacji potrzebujesz, to będziesz mógł zachować się w zgodzie ze swoimi potrzebami. A dlaczego to takie ważne, aby dobrze rozpoznać swoje potrzeby i na nie adekwatnie odpowiedzieć? Dlatego, że dzięki temu będziesz mógł uniknąć wielu trudnych emocji, których być może często doświadczasz, na przykład silnego niepokoju, smutku, irytacji czy po prostu przemęczenia. Aby to było bardziej jasne, posłużę się tu przykładem z życia mojego pacjenta. Pan opowiedział mi o tym, że pewnego dnia zmywał naczynia po obiedzie. Zwykła codzienna sytuacja, prawda? Ale ponieważ starał się być uważny na to, co robi, zauważył, że zmywa te naczynia jakoś bardzo nerwowo. Zapytał więc sam siebie, co ja teraz czuję? I od razu pojawiła się odpowiedź, że czuje złość, irytację. Potem pan zapytał siebie, co ja teraz myślę, jakie myśli mam teraz w głowie. I tu usłyszał pan także własną odpowiedź. Myślę, że już od kilku dni to ja zmywam naczynia i że nie chcę teraz tego robić. I gdy już pan zaobserwował swoje myśli i uczucia w tej sytuacji, zdecydował, że przerwie tę czynność i powie swojej partnerce, że on zmywa naczynia od kilku dni i że nie chce tego robić po raz kolejny. Więc żeby ustalili, kto kiedy zmywa naczynia. I właśnie rozpoznanie tego, że tak naprawdę nie chce już tego robić po raz kolejny i że to jest właśnie przyczyna tej narastającej złości, sprawiło, że ta irytacja się nie rozkręciła, że nie popsuł sobie nastroju i że zaproponował jakieś rozwiązanie tej sytuacji. To może jeszcze przykład uważnego obserwowania swoich uczuć i myśli z mojego życia. Czasem zdarza mi się, że już od samego rana jestem w jakimś złym humorze. I wtedy właśnie zatrzymuję się na chwilę i pytam sama siebie, co teraz czuję. I rozpoznaję, że czuję na przykład smutek i napięcie. Teraz obserwuję swoje myśli. Co ja sobie teraz myślę.
Myślę sobie, że dużo mnie dzisiaj czeka mało przyjemnych zadań i jest mi smutno, że będę miała mało czasu dla siebie. Jeśli to rozpoznam, to mogę sprawdzić, czy być może jakąś część zadań da się przenieść na jutro. I wiecie, najczęściej się da, ale żeby to było możliwe, to trzeba właśnie na chwilę się zatrzymać i przyjrzeć się uważnie swoim myślom i swoim uczuciom. I dzięki temu będzie łatwiej postąpić w zgodzie ze sobą. Wtedy jest szansa, że odzyskasz dobry nastrój i poczujesz większy spokój. I właśnie ten wewnętrzny spokój jest moim zdaniem największym zyskiem płynącym z postępowania w zgodzie ze sobą. Metoda druga, prowadząca do lepszego poznania siebie, to dziennik własnych doświadczeń. Jest to metoda, która łączy się bardzo z byciem uważnym, ponieważ polega ona na zapisywaniu różnych ważnych obserwacji, których dokonałeś, dokonałaś właśnie dzięki uważności i które mogą Ci pomóc w przyszłości. Dla mnie na przykład taką bardzo ważną obserwacją, którą sobie zapisałam i też zapamiętałam, było to, że ten smutek i napięcie, które mi czasem towarzyszą, gdy mam dużo mniej przyjemnych zadań do wykonania, maleją z każdym odhaczonym zadaniem. Bywa nawet, że już po 2 czy 3 wykonanych zadaniach w ciągu dnia zupełnie znikają, bo po prostu zostało tych zadań już mniej, a te, które już wykonałam, przyniosły mi satysfakcję. Ja wykorzystuję tę obserwację, gdy zdarzy się taka sytuacja, taki dzień, że nie mam możliwości przełożyć żadnego zadania na dzień kolejny. Wtedy ta wiedza o sobie samej, że z każdym wykonanym zadaniem mój nastrój będzie się poprawiał, pozwala mi po prostu zaakceptować to, że na początku mam kiepski nastrój, bo wiem, z czego to wynika. I też wiem, że gdy się zabiorę za realizowanie moich zadań, nastrój też będzie mi się stopniowo poprawiał. Pamiętam, że kiedyś, jak jeszcze nie stosowałam uważności i nie zapisywałam sobie swoich obserwacji, to często zdarzało mi się takie poczucie, że kurczę, co mi jest? Nie rozumiałam, dlaczego mam gorszy nastrój i nie bardzo też wiedziałam, co w takim razie zrobić, żeby było lepiej. Może tobie też czasem się to zdarza. A teraz dzięki zapisywaniu swoich uważnych obserwacji dostrzegam różne związki między moimi uczuciami i różnymi sytuacjami. I dostrzegam też tę powtarzalność. Na przykład takim ważnym odkryciem dla mnie była taka obserwacja, że prawie zawsze tak mam, że jak zabieram się za jakieś mało interesujące mnie zadanie, to na początku strasznie mi się nie chce i czuję do tego zadania dużą niechęć. Ale jak już zacznę to zadanie realizować, to okazuje się, że idzie na ogół bardziej gładko niż się spodziewałam. I ta niechęć jest w trakcie dużo mniejsza niż przed rozpoczęciem zadania.
I ta obserwacja pomaga mi nie odkładać mało interesujących zadań na później. Bo wiem, bo już to zaobserwowałam wiele razy, że ta niechęć jest największa przed rozpoczęciem, a już w trakcie będzie na ogół coraz lepiej. Tutaj zachęcam właśnie szczególnie osoby, które mają problem z odkładaniem rzeczy na później, aby sprawdziły, czy u Was też tak nie jest, że właśnie ta niechęć jest największa i najbardziej nieprzyjemna przed zabraniem się za to zadanie, a potem jest już lepiej i nie jest aż tak nieprzyjemnie, jak się tego spodziewaliśmy. Przypomina mi się też bardzo ciekawa obserwacja mojego pacjenta, który zaobserwował, że zawsze jak jedzie do pracy rowerem, a nie samochodem, to potem ma dużo lepszą koncentrację w pracy. I dzięki temu, że raz to sobie zapisał, że coś takiego miało miejsce, starał się to kontynuować. I zauważył, że rzeczywiście jest to w jego przypadku nie jakiś zbieg okoliczności, ale właśnie taka prawidłowość, że zawsze tak jest, że jak pojedzie do pracy rowerem, to dużo lepiej mu się pracuje, bo ma dużo lepszą koncentrację. Gdybyśmy mieli tutaj poszukiwać jakiegoś psychologicznego wyjaśnienia tego zjawiska, to prawdopodobnie pan jest osobą o wysokiej aktywności, a aktywność jest cechą naszego temperamentu, więc albo jest wysoka, albo niska, albo na średnim poziomie. Osoby o dużej aktywności po prostu potrzebują się więcej ruszać. Więc jeśli pan zasiadał potem do pracy umysłowej, to mógł się dużo lepiej na niej skoncentrować, gdy przedtem odpowiedział na swoją temperamentalną potrzebę aktywności fizycznej. A gdy jechał do pracy samochodem, to jego duża potrzeba aktywności nie była zaspokojona. Stąd mógł być problem z wysiedzeniem przy pracy umysłowej i skupieniem na niej uwagi. Widzicie, jakie to ogromnie ważne, żeby dobrze rozpoznać swoje potrzeby i na nie odpowiadać. To naprawdę tak wiele może ułatwić. Tak samo bardzo ważne jest, aby zapisywać to, jak się czujesz po jakimś spotkaniu. Ponieważ zdarza się, że po spotkaniu z niektórymi osobami czujemy się gorzej. I gdy będziesz zapisywać taką obserwację, to możesz odkryć, że za każdym razem po spotkaniu z tą osobą czujesz się gorzej. Czasem może to być nawet bardzo miła osoba, ale na przykład bardzo ekspansywna, głośna. I są osoby, szczególnie osoby o wysokiej reaktywności emocjonalnej, które po takich spotkaniach będą czuły się wykończone. Reaktywność emocjonalna to także cecha naszego temperamentu. I jeśli ktoś ma wysoką reaktywność emocjonalną, to będzie się czuł po prostu zmęczony, przestymulowany, gdy przez dłuższy czas będzie narażony na dużą liczbę bodźców. No, na przykład na hałas, dużo mówiąca osoba i tak dalej.
I taka wiedza o samym sobie pozwala na przykład nam zdecydować, żeby ograniczyć spotkania z taką osobą lub je mocno skracać. Albo żeby wybierać na spotkania miejsca mniej zatłoczone, na przykład spacer po parku zamiast kawy w zatłoczonej kawiarni. Tak więc bardzo Cię zachęcam, abyś uważnie obserwował swoje myśli i odczucia w różnych sytuacjach i te obserwacje notował w dzienniku własnych doświadczeń. Bo dzięki temu możesz zaobserwować jakąś bardzo ważną prawidłowość, którą będziesz mógł potem wykorzystać, aby czuć się lepiej. Kolejna, trzecia metoda na lepsze poznanie siebie to skalowanie swoich emocji. Skalowanie, czyli obserwowanie nasilenia swoich emocji na jakiejś skali, którą sobie przyjmiesz. Najczęściej jest to skala od 1 do 10. Obserwowanie nasilenia swoich emocji na jakiejś skali i obserwowanie, jak to nasilenie zmienia się w czasie, pomaga nam lepiej radzić sobie z własnymi emocjami i lepiej nimi zarządzać. Weźmy tu na przykład złość. Jeśli poobserwujemy swoją złość, na przykład właśnie na skali od 1 do 10, to może się okazać, że zaraz po tym, jak coś nas bardzo zdenerwuje albo ktoś nas bardzo zezłości, to nasza złość będzie bliska maksymalnej wartości na naszej skali, czyli 9 albo 10. Ale ponieważ natura emocji jest taka, że emocje opadają w czasie, to jeśli damy sobie trochę czasu, na przykład gdy bardzo zezłościmy się na męża czy żonę i zanim jej nagadamy, to wyjdziemy na chwilę na spacer albo przynajmniej do innego pokoju, chociażby na 10 minut, to możemy zaobserwować coś niezwykle ciekawego, że nasza złość po 10 minutach będzie na naszej skali na 6 albo na 5. I wtedy, jeżeli wrócimy do osoby, która nas zezłościła, no żeby porozmawiać, wyjaśnić tę sytuację, to może się okazać, że ta rozmowa będzie zdecydowanie bardziej konstruktywna, że zamiast obrzucać się wyzwiskami, to powiemy na przykład o swoich uczuciach, czy zaproponujemy jakieś rozwiązanie tej sytuacji. I dokonanie takiej właśnie obserwacji, że złość z czasem opada i że nie będzie tak strasznie nasilona przez cały czas, może nam bardzo pomóc w radzeniu sobie z nią, bo mamy już taką ważną informację o sobie samym, że jak damy sobie ten czas, 10 minut na spacerze albo w innym pomieszczeniu, to zachowamy się już zupełnie inaczej i bardziej tak, jakbyśmy chcieli się zachować. Kolejną bardzo ważną emocją, której nasilenie warto obserwować na jakiejś skali, to lęk. Ponieważ często jest tak, że gdy czegoś się bardzo boimy, to wydaje nam się, że ten lęk będzie tak samo nasilony przez cały czas trwania tej sytuacji, albo wręcz będzie się nasilał.
A właśnie okazuje się, że gdy to poobserwujemy, to na ogół zobaczymy, tak jak już opowiadałam w odcinku poświęconym radzeniu sobie z lękiem, że ten lęk będzie opadał i że tak naprawdę najsilniejszy będzie przed rozpoczęciem tego działania czy tej stresującej sytuacji. Mam to na myśli oczywiście sytuacje, które obiektywnie nie są niebezpieczne, ale których obawiamy się z różnych względów, że na przykład sobie nie poradzimy albo że źle wypadniemy i tak dalej. Tutaj też posłużę się przykładem z mojej pracy. Otóż mam taką pacjentkę, która, no nie jedną zresztą, która bardzo się obawia spotkań towarzyskich. To dość częsty problem. I ostatnio właśnie zaobserwowała, bo takie miała zadanie terapeutyczne, że rzeczywiście przed spotkaniem jej lęk na skali był na 10, gdy spotkanie się już rozpoczęło, spadł do 7, w trakcie nadal spadał i pod koniec już go praktycznie nie było. A po spotkaniu zamiast lęku pani odczuwała raczej chęć na kolejne spotkanie. I ta wiedza o sobie pozwala nam często na to, żeby jednak mierzyć się z różnymi wyzwaniami, które początkowo powodują lęk. Bo gdy poobserwujemy nasilenie naszego lęku na skali, to okaże się, że najsilniejszy to on jest przed, a w trakcie będzie opadał. Tutaj jeszcze może przykład z mojego życia, ponieważ ja odczuwam dość duży lęk związany z jazdą taksówkami. Nigdy co prawda nic mnie złego w taksówce nie spotkało, ale myślę, że chodzi tu raczej o taką niepewność, bo nie wiem, jaki przyjedzie kierowca, co to będzie za osoba i tak dalej. Więc odczuwam dość mocno nasilony lęk. Ale ponieważ właśnie zawsze obserwuję swoje emocje na jakiejś skali, to już wiele razy zaobserwowałam, że ten lęk mija, zupełnie mija, gdy wsiądę do taksówki. Dzięki temu jeszcze jestem w stanie taką taksówkę zamówić, gdy jest taka potrzeba, bo wiem, że ten lęk nie będzie mi towarzyszył w takim nasileniu przez całą drogę, ale minie zaraz po tym, jak wsiądę do taksówki. Tak samo jest z innymi emocjami. Tak jak już powiedziałam, jeśli sami się nie nakręcamy, to natura emocji jest taka, że z czasem opadną. Tak samo jest ze smutkiem, ze wstydem. Jeśli na przykład ktoś sprawi ci jakąś dużą przykrość i na razie nie masz możliwości, żeby coś w tej sprawie zrobić, albo w ogóle nie masz takiej możliwości, to jeśli nie będziesz ciągle o tym rozmyślać, pytać siebie, jak on mógł i dlaczego, to możesz obserwować, jak z godziny na godzinę, z dnia na dzień nasilenie tej emocji smutku czy bezsilności opada, słabnie.
I ta wiedza o sobie, znajomość natury swoich emocji, pozwala nam bardziej różne nasze stany emocjonalne akceptować, nie przywiązywać do nich aż takiej wagi. Albo też działać właśnie mimo tego, że odczuwamy jakieś silne emocje, bo znamy już siebie na tyle, że wiemy, że ten lęk będzie nam towarzyszył tylko przez chwilę, a potem będzie coraz mniejszy, a już na końcu to w ogóle będę zadowolona czy zadowolony, że tam byłam, czy że to zrobiłam. To teraz przejdźmy już do ostatniej metody poznawania siebie i życia w zgodzie ze sobą, którą na dziś przygotowałam. Jest to metoda, którą nazwałam Chcę, muszę. Skąd taka nazwa? Otóż życie w zgodzie ze sobą polega na tym, że robię rzeczy, które chcę robić, a nie tylko te, które muszę robić. A życie wielu osób wygląda tak, że robią głównie to, co muszą robić, to, co mają do zrobienia, a bardzo rzadko zdarza się, że robią coś, co naprawdę chcą robić. Często też obserwuję, że ludzie mają cały dzień wypełniony rzeczami, które muszą zrobić, a jak zdążą, to może zrobią coś, co chcą zrobić, na co naprawdę mają chęć. Kochani, to nie jest życie w zgodzie ze sobą i to też nie jest życie, które zaowocuje zgodą ze światem. Bo jeśli twoje życie jest jednym wielkim przymusem, jednym wielkim byciem nie w zgodzie ze sobą, to jest to najprostsza droga do przewlekłego zmęczenia, zniechęcenia, wypalenia, frustracji, braku cierpliwości, poczucia bezsilności, czasem też depresji. No i tu nie trudno sobie wyobrazić, że odczuwając to wszystko, ciężko wykrzesać z siebie akceptację czy cierpliwość dla innych. Człowiek przemęczony, zniechęcony znacznie szybciej reaguje złością, frustracją. Trudno mu mieć pogodne usposobienie i uśmiechać się do innych. Dlatego bardzo Cię zachęcam do tego, abyś w wolnej chwili wziął kartkę i w jednej kolumnie wypisał rzeczy, które robisz, bo musisz, a w drugiej kolumnie rzeczy, które robisz, bo chcesz. I sprawdź, czego jest więcej. Jeśli jest chociaż pół na pół, to świetnie, to znaczy, że życie w zgodzie ze sobą nie jest Ci obce. Jeśli jednak zdecydowanie przeważa to, co musisz robić i jest bardzo niewiele rzeczy, które robisz, bo tego chcesz, to znaczy, że wspaniale, że tu trafiłeś na ten podcast, bo nigdy nie jest za późno, żeby zacząć żyć w zgodzie ze sobą. I tak jak to często powtarzam, nie chodzi o to, żeby robić tu jakąś nagle rewolucję wielką i od dzisiaj to ja już nic nie muszę i robię tylko to, co chcę. Ale o to, żeby w planie każdego twojego dnia zaplanować coś, co chcesz robić, czego robienie sprawi ci przyjemność. Coś, co już na samą myśl, że będziesz to robić, sprawia, że czujesz radość. Oczywiście idealnie by było, jeśli większość rzeczy, które robisz, wywoływałoby u ciebie radość, ale nie zawsze tak jest i nie zawsze jest to możliwe, przynajmniej teraz. Więc wtedy tym bardziej pomyśl, co mógłbyś dzisiaj zrobić, bo tego właśnie chcesz i umieść to w swoim planie dnia.
Czy będzie to spacer po lesie czy parku, czy coś dobrego do zjedzenia, czy wieczór z ulubioną książką czy serialem, gra na instrumencie, czy jakiś sport, czy kawa z jakąś życzliwą ci osobą. To już tylko Ty wiesz. Ale nie traktuj tego po macoszemu, na zasadzie, że może jak zdążę. Potraktuj to na równi ze swoimi obowiązkami, bo tutaj uwaga, chcę teraz powiedzieć coś bardzo ważnego. Jeśli w planie dnia mamy rzeczy, które chcemy robić, to zdecydowanie łatwiej i chętniej wykonujemy to, co musimy zrobić. Czyli to, że w dniu mamy też zaplanowane jakieś przyjemności, jakieś miłe akcenty, sprawia, że dzięki temu mamy więcej motywacji, żeby robić to, co mniej przyjemne. Taka jest to najczęściej zależność. Jeśli chcesz, to możesz to poobserwować, wykorzystując uważne obserwowanie swoich myśli i uczuć. Chciałam jeszcze zwrócić się tutaj do osób, które być może nie do końca wiedzą, co tak naprawdę chciałyby robić i co w ogóle taką przyjemność w ciągu dnia by im sprawiło. Są to osoby, które raczej zawsze były skupione na zaspokajaniu potrzeb innych osób i nie bardzo potrafią rozpoznać swoje własne potrzeby. Jeśli należysz do takich osób, to bardzo zachęcam Cię do posłuchania odcinka, w którym mówię o tym, jak osiągnąć sukces wewnętrzny. W tym odcinku pokazuję takie bardzo ciekawe i przyjemne ćwiczenie na rozpoznanie swoich własnych potrzeb. Więc jeśli ktoś chciałby to ćwiczenie wykonać, to w opisie wkleję link do tego odcinka. Dlatego, że rozpoznawanie własnych potrzeb i adekwatne odpowiadanie na nie jest tak naprawdę kluczem do życia w zgodzie ze sobą. I do tego służy właśnie pierwsza metoda poznawania siebie, o której mówiliśmy. Czyli właśnie uważność na to, czego teraz doświadczam, co w związku z tym czuję, jakie myśli się pojawiają i czego w związku z tym potrzebuję. Jeśli dzięki tej uważności zaobserwujemy coś bardzo ważnego, warto takie odkrycie na temat samego siebie zapisać, bo ta wiedza może nam się przydać w przyszłości. I do tego służy nam metoda druga, o której sobie opowiedzieliśmy, czyli dziennik własnych doświadczeń. Metoda trzecia, którą omówiliśmy, skalowanie emocji, pozwala nam lepiej poznać naturę własnych emocji i wiedzę tę możemy wykorzystać w lepszym radzeniu sobie z emocjami. Natomiast czwarta metoda, którą nazwałam chcę, muszę, pozwala nam sprawdzić, czy w naszym życiu jest więcej tego, co musimy, czy tego, co chcemy. Im lepiej poznasz siebie, swoje potrzeby, swoje reakcje, im więcej będzie w twoim życiu tego, czego chcesz, tym więcej będzie w tobie spokoju i chęci do życia. I to jest właśnie ten największy zysk, ta największa korzyść życia w zgodzie ze sobą, że zwyczajnie chce się nam żyć.
A jeśli chce nam się żyć, jeśli czujemy ten wewnętrzny spokój, to mamy też więcej ciepła i życzliwości dla innych. Dlatego właśnie uważam, że życie w zgodzie ze sobą sprawia, że żyjemy też w zgodzie ze światem. Na dzisiaj to tyle. Mam taką nadzieję, że chociaż troszkę przekonałam Was, że naprawdę warto poznawać i odkrywać samego siebie i że warto zrobić ten pierwszy krok w kierunku świadomego życia w zgodzie ze sobą. Jeśli ten odcinek uważasz za przydatny, będzie mi bardzo miło, jeżeli go polubisz, czy zostawisz mi swój komentarz. Może ty też dokonałaś już jakichś ważnych obserwacji na temat samego siebie, którymi byś się chciał tutaj podzielić. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a chciałbyś dostawać powiadomienia, gdy pojawi się nowy materiał, serdecznie zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i mam nadzieję, że słyszymy się wkrótce.